W dzisiejszym odcinku zobaczycie ustawienia, jakich używa Bartas, oraz zobaczycie także dwa ulubione zespoły Bartka w grze FIFA 13.
Witam w pierwszym odcinku iGrania z Bartasem. Dzisiaj przedstawię Wam ustawienia kontrolera, a także ustawienie dwóch drużyn Realu Madryt, a także Manchesteru City. To są drużyny, którymi jak do tej pory gram i staram się wygrywać. Także zacznijmy od pada. Na początek ustawienia wspomagaczy. Także przełączanie automatyczne, wysokie piłki, bardzo przydatne. Automatyczne praktycznie nieużywane, ręczne bardzo ciężkie do ogarnięcia. Także preferuję wysokie piłki przede wszystkim. No bardzo przydatne jest to właśnie przy wysokich piłkach. Zmieniają się odpowiednio zawodnicy i starają się przejąć piłkę. Jeżeli chodzi o automatyczne przełączanie wspomagające ruch, to preferuję brak wspomagania, aczkolwiek da się zagrać na częściowym. Od ostatniego turnieju jednak staram się grać na brak wspomagania i jest to bardzo przydatne. Praktycznie wszystko, każde przełączenie zawodnika decyduje o nim ja, a nie komputer. Także jest to bardzo dobre. Jeżeli chodzi o pomoc przy sile podań, oczywiście wyłączona. Jest to spowodowane tym, że na turniejach jest po prostu zabronione wspomaganie tutaj w tym aspekcie. Pomoc przy podawaniu asysta, przy podawaniu prostopadłym także asysta i przy strzelaniu asysta. Tutaj wedle swojego uznania można grać na częściowym lub ręcznym. No jest to kwestia gustu. Pomoc przy dośrodkowaniu częściowa, no według mnie najlepsze wrzutki wtedy wychodzą, najbardziej dokładne. Przy asyście praktycznie ciężko cokolwiek zdziałać. Na ręcznym potrzebna jest większa precyzja, także częściowa jak najbardziej odpowiada. Pomoc przy podaniu górą asysta, wspomaganie grą bramkarzem. To jest dość ciekawa kwestia. W poprzedniej FIFA było to ręczne, jak najbardziej. Wszyscy zawodnicy raczej grali na ręcznym. W tej grze zdecydowanie bardziej sprawdza się częściowe. Także właśnie tutaj częściowe jak najbardziej. Analogowy sprint wyłączony, totalnie niepotrzebny. Także prawa gałka jest, że tak powiem, do zwodów, a nie do sprintu. No i obrona taktyczna, tylko i wyłącznie spowodowane także tym, że w turniejach jest zabroniona stara obrona. Jeżeli chodzi o własne ustawienie kontrolera przycisków, to Jest tutaj szeroka gama ustawień, praktycznie pod każdym przyciskiem można ustawić, co się chce. Ja preferuję sprint na R1, modyfikator strzału finezyjnego na L2, jak widać, kontrola tempa na R2. No i jedną zmianę w obronie przeprowadzam, a jest to mianowicie pressing kolegi zmieniam z odbiorem piłki, bo dużo lepiej mi przyciskać popychanie zawodnika z tyłu niż tam, gdzie mam strzał. Także jeżeli chodzi o ustawienia, to tyle. No i przejdźmy może do pierwszego zespołu, czyli Realu Madryt, którym teraz aktualnie gram. Mamy Real, tutaj wybieramy byle co, chodzi nam tylko o ustawienia. No i zarządzanie zespołu. Najbardziej preferowaną taktyką jest według mnie i taka najbardziej defensywna, w której obrona jest bardzo szczelna, jest 4-2-3-1 szeroko. Tutaj widać, że ci dwaj defensywni pomocnicy i dwaj skrzydłowi są bardzo blisko obrony i bardzo ustawienie preferowane na kontry i z dobrą defensywą. No co prawda w ataku jest troszeczkę problem, ale jeżeli ktoś ma dobry przegląd pola i dobrze utrzymuje się przy piłce, to można dużo zdziałać. Także tutaj 4-2-3-1 szeroko. Jeżeli chodzi o skład, no to wiadomo, w środku pola musi być Pepe i Ramos. Są to najszybsi zawodnicy i najlepiej grający głową, a także z najlepszą siłą w tym zespole. Także jeżeli chodzi o środek, to tylko Pepe i Ramos. Jeżeli chodzi o prawą obronę, tutaj zdania są podzielone. Aktualnie gram Arbeloą, ale jak widać, Fabio Coentrao ma lepsze przyspieszenie. No, nie wiem dlaczego, ale na razie stawiam na Arbeloa, jeszcze mnie nie zawiódł, także jest ok. Jeżeli chodzi o lewą obronę, mamy Marcelo. Bardzo dobry, bardzo szybki, no, sprawdza się jak najbardziej. Jeżeli chodzi o defensywnego pomocnika, tutaj można wybrać Essiena lub Xabi Alonso. No ja preferuję Essiena, jest szybszy przede wszystkim. Jeszcze za czasów gry w FIFA 11 bardzo zapadł mi w pamięć, bo był najlepszym obrońcą, mimo że jest nominalnym pomocnikiem defensywnym. Jeżeli chodzi o rozgrywającego tutaj defensywnego, to Luka Modric jak najbardziej się sprawdza, bardzo dobrze kręci kółeczka, także na tej pozycji Luka Modric. Na lewym skrzydle Di Maria oczywiście. Jeżeli chodzi o prawe skrzydło, no to mamy Jose Calleona.
który jest bardzo szybki, bardzo dobrze operuje piłką, także jeżeli chodzi o ten sektor, praktycznie nie do powstrzymania, jak już biegnie z piłką. Środek pomocy wysunięty Ozil. No i oczywiście z przodu na szpicy Cristiano Ronaldo. Jeżeli chodzi o rezerwę, to warto sobie Kakę wprowadzić, a także tutaj już akurat na głębokiej rezerwie nikogo ciekawego nie mamy. Także jeżeli chodzi o Real, to właśnie takie ustawienie. No ewentualnie zmiana Arbeloi na Contrao i tyle. I to jest dwa takie niuanse tutaj tylko i jeżeli chodzi o Real, to wszystko. No teraz jeszcze przejdźmy do Manchesteru City. Tutaj też się bardzo dobrze gra tą drużyną. Także zobaczmy tutaj, co mamy. Manchester City. Wchodzimy w ustawienie. Możemy tutaj grać troszeczkę inaczej, gdyż Manchester City ma dużo zawodników szybkich w ataku, ale mimo wszystko preferowałbym 4-2-3-1. Skupiam się najbardziej na defensywie w tej FIFA, także na razie o ataku nie myślę. Ważna jest szczelna defensywa. Na prawej ustawiam Kompanego, mimo że jest wolny, to jest bardzo silny, daje radę. W środku Richards i Macon, także szybsi zawodnicy, 78 przyspieszenia, Macon 83, szybkość biegu 87, także bardzo szybki i przy tym bardzo silny. Jeżeli chodzi o defensywnego, to oczywiście Yaya Toure. Jeżeli chodzi o rozgrywającego, to tutaj troszeczkę wybór jest kiepski, ale stawiałbym na Nasriego. Jeżeli chodzi o prawą pomoc możemy wprowadzić albo Aguero, którego dajemy jako napastnika na prawą pomoc. Na lewej mamy Silvę. Cofniętego napastnika, ofensywnego pomocnika można dać Teveza lub Balotelliego, który ma, jak wiemy, bardzo dobre uderzenie i bardzo silne. No, preferowałbym też odwrotnie, to w zależności z kim gramy, jaką mamy obronę, czy też obrona jest wolna, czy też nie. Zawsze można też Teveza dać na prawą stronę, a Aguero na napad, gdyż Aguero ma przyspieszenia 93, a szybkość biegu 85, także naprawdę bardzo szybki zawodnik. No mamy jeszcze Sinclaira, który jest bardzo szybki, bo także ma 90 przyspieszenia, 89 szybkość biegu, także też szybki zawodnik, ale jest to raczej na zmianę.
Też się sprawdza, także jak najbardziej. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o te dwa aspekty. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Cześć.
W kolejnym odcinku z cyklu iGranie z Bartasem zobaczycie grę skrzydłami.